Biskupi mogliby mieć więcej tych żon. No dlaczego tylko jedną? Więc on sam ma oficjalne 4 żony, jego najbliżsi współpracownicy także mają po kilka. W związku z tym, że to jest nielegalne, no to dzieci drugich i trzecich żon są rejestrowane na pierwsze żony. No generalnie dzieją się rzeczy straszne. W końcu następuje, a kobiety otrzymują w zamian, można powiedzieć, święcenia biskupie i kapłańskie, bo dość szybko pojawiają się kapłanki i biskupki, to są zazwyczaj żony. My jesteśmy na wyższym poziomie mistycznym. Na tym wyższym poziomie mistycznym seks księdza z siostrą zakonną, spowiednika z penitentką, to jest już zjednoczenie z Chrystusem.
No.
No nie, seks przewodnika duchowego z penitentką jest przestępstwem na każdym możliwym poziomie. Jest wykorzystaniem seksualnym, jest wykorzystaniem duchowym, jest wykorzystaniem władzy. I to, że oni są na wyższym poziomie, tego nie zmienia. My naprawdę bardzo rzadko jako ludzie, nie wiem czy w ogóle, ale bardzo rzadko chcemy zła dla samego zła. Dużo częściej chcemy jakiegoś dobra, tylko gdzieś po drodze dziwaczejemy, jak powiedziałeś,
Tak.
albo coś nas zwodzi, albo zaczynamy wierzyć tak bardzo w coś, co nas niesie, że to prowadzi w zupełnie nie w tym kierunku. I to jest też lekcja, której powinniśmy bardzo, bardzo pilnować. Bo to nie chodzi o to, żeby kogokolwiek tak jasno, twardo oskarżać.